To siedzimy z dzieciakami, czekamy na spóźnioną mszę, ale ksiądz już przyjechał 20 minut po czasie. Tak po kenijsku. No dobrze, była msza, było śniadanie, teraz pora łapać motor, który zawiezie mnie do Mitungu na stage, czyli na postój matatu i będę mógł ruszyć do Tiganii. Przesiadka w Nkubu, przesiadka w Meru i zobaczymy, co jeszcze. Na końcu na pewno Steven musi mnie odebrać w Muriri. Jeżeli coś wam to mówi, to lecę. Jedzie coś? Nie jedzie. Dobra. No dobrze, to jesteśmy w Muriri, czyli w miejscu, gdzie ma mnie odebrać Steven, czyli szef szkoły. Nie wiem, czy widać, ale tu jest jeszcze bardziej górzyście. Tam są wzniesienia Nyambene, czyli takie już dosyć wysokie pasmo górskie. Tu oczywiście dzieci mnie dopadły. Tak, i już wołają mozionko, mozionko, czyli biały człowieku. Nie ma innego określenia i dorośli, i dzieci wołają muzungu. Tak, no to czekam na Stevena i jedziemy do szkoły, tam. Dobrze, to jesteśmy już w Tiganii, w szkole, którą rozbudowujemy. W ubiegłym roku udało nam się ją rozbudować o 3 klasy. Miała być w sumie jedna, a udało się zebrać tyle pieniędzy, żeby rozbudować 3. No niestety nie udało się do końca ich wyszykować. Brakuje na przykład w jednej klasie okien, trzeba w środku pomalować, bo są strasznie szare, bure i ponure, trzeba na biało je wymalować. Ale to już jest kosmetyka. To dokończymy, w ciągu najbliższego miesiąca to zrobimy. Ale jest jeszcze większe wyzwanie. W tym roku zbieraliśmy na rozbudowę tej hali, która tam z tyłu jest. No niestety ta zrzutka idzie tak bardzo, bardzo średnio. Mamy na chwilę obecną około 8 tysięcy. 4 tysiące na zrzutce i 4 tysiące na koncie fundacyjnym. No i zastanawialiśmy się ze Stevenem, co teraz zrobić.
Trochę materiału już jest kupione na rozbudowę, ale to mimo wszystko jest jeszcze bardzo, bardzo mało, dlatego postanowiliśmy, że dokończymy kuchnię, która też została zaczęta. Nowa kuchnia, która będzie służyć dzieciakom. I zobaczcie, oto ona. Rozbudowa tej kuchni rusza już w tym tygodniu, ponieważ jutro umówiłem się ze Stevenem w Meru, żeby przekazać mu pieniądze. I to się będzie działo. Myślę, że w ciągu miesiąca powinniśmy to zrobić. A jeżeli będą jeszcze jakieś pieniądze, zachęcam do wpłacania na zrzutkę, na konto nasze fundacyjne. To może uda nam się jeszcze zakupić jakiś materiałów i chociaż troszkę tą halę rozbudować. To jest to, co chcemy tutaj zrobić. Wszystko już dogadane, już wiemy, co mamy robić. Jutro spotykamy się w Meru i zaczynamy budowę. Znowu. Będę wam to pokazywał, a tymczasem odmeldowuję się i wracam do siebie, do Mitungu, do Shalom. Hej!